Witam Was, ja jestem Dunsior, a to jest drugi odcinek z serii Skyblock według Dunsiora. Jak widzicie, może troszeczkę się zmieniło na mojej wyspie od ostatniego czasu, od ostatnich czasów. I tak, dzisiaj chciałbym sobie wykonać zadanie ze zrobieniem, o właśnie, drewnianych narzędzi, więc jak już kilo przecież miałem zrobiony, więc, yy, więc już go nie robię, dlatego już wykonujemy to zadanko sobie. Pyk, pyk, ok. I mamy zadanie numer, już patrzę, dwadzieścia pięć yy, jest już zaliczone, zaznaczę sobie plusi, plusikiem. Dobra. No i co teraz? Yy, tak. Jak widzicie, może w skrzynce są, w skrzynce są dwie kule szlamu, czyli te slime bole. Yy, będą mi one potrzebne do zrobienia tego automatycznego generatora kobla. Wiem, yy, wziąłem je sobie, bo, bo tutaj się zapewne slimy nie spełnią. Jakby się spełniły, to spoko. Ale naprawdę wziąłem, będzie mi po prostu się dużo, dużo łatwiej kopało kobla, naprawdę. A jak widzicie, tutaj są również schodki. Tak, już sobie, i dzisiaj sobie pójdziemy właśnie w podziemia szukać szczęścia. Dokładnie. Dobra. Co my tu mamy? Żelazo. Złoto. Tak, żelazo, ważna sprawa. Najpierw sobie poszukajmy troszkę żelaza. Złoto, redstone. Żelazo chcę. Pełno złota. Jest żelazo. O, jest diaks. Okej. Jak jest tutaj ziemia, to znaczy, że to już jest ostatni poziom i poniżej już nie ma nic. O właśnie. Kurde, czym ja to teraz załatam koblem? Dobra, teraz chcę stąd wyjść. Dobra, wykopaliśmy cztery rudy żelaza, więc od razu pójdziemy sobie je przepalić, aby zrobić żelazny kilof. Zrobię troszkę węgla drzewnego. Tak, jeszcze możemy wykonać zadanko. Zrób dwadzieścia pochodni. Dobra. Jak widzicie, tutaj są dwie. Nie wiem, ja już chyba trochę zrobiłem. Postawiłem je tutaj. Ile ja zrobiłem? cztery, sześć, osiem. Dobra. Więc jeszcze dwanaście pochodni muszę zrobić. Więc robimy. Prze sobie zróbmy za dużo patyków. Będziemy potrzebowali tak, tak. O Jezu, ile ja tego zrobiłem. Dobra, dwadzieścia dwa. W każdym razie zadanie numer, już wam mówię, dwadzieścia. Zrób dwadzieścia pochodni. Mogę oznaczyć plusem.
Jest, powstał również most do y, tamtej wyspy. Tutaj jest tak, to właśnie w takim stylu on będzie budowany. Tutaj chciałem już się dostać tak do tej wyspy i sobie zobaczymy, co jest w skrzynce, bo jeszcze nie zaglądałem. Nie wiem, naprawdę. Zobaczymy, co my tu mamy. Być może exp. Bloczki. Nawet blok kwarcu, dobra. Czyli na tej wyspie są bloczki. Okay, tam jest już kolejna. Dobra, mamy kobla. Kobla się przyda zawsze. Okej, wróćmy już po nasze żelazo i idźmy sobie kopać dalej. Wiem, że to kopanie może być ten, takie, bo to będzie krótkie, wiecie, bo to nie jest duża ta wyspa. Dobra, bierzemy sobie, że robimy żelazny kilof. Ogólnie nagrywam to głównie dla Mingosa, bo mu się bardzo spodobała seria. Dobra, pierwsze co, to ja chcę wykopać redstone'a. To jest mi potrzebny do e, zrobienia automatycznego generatora kobla. Tutaj troszkę weźmiemy, weźmiemy sobie diaksa. Jest też ze surowcami wyspa, gdzieś dalej chyba. O. Tak sobie pokopiemy. Jak widzicie, surowców jest dużo. Uwaga, jest diaks. Tutaj kolejny. Nie wiem, czy kopać nad sobą, ale skopiemy. Dobra, mamy już trzy diaksy, słuchajcie. To jest ok. No, mamy za zadanie zrobić diaksowe narzędzia, set. Nie wiem, czy ja odpowiednią il-, ilość diaksów umieściłem, wiecie co? Ale tutaj, ale nie, mamy już trzy. Dobra, jeszcze możemy pokopać. Proszę bardzo, diaks. Lawa nad nami. Diaks. Diaks, żelazo, super jest. Świetnie mi się gra. Nie wiem, czy mi diaks nie spadł, ale chyba nie. No. Dobra, to jest kopalnia. Tak, to jest kopalnia. Taka mała trochę wyszła. Mimo wszystko, myślę, że będzie większa. Jak widzicie, wszystkiego jest po trochu. Tak równo mniej więcej. Najwięcej złota z tego, co widzę. Chociaż nie, żelazo też jest. Przecież przepalałem. Diaksy? Dużo tych diaksów.
No okej. No, patrzcie. Mnóstwo tych diaksów jest. Nie wiem, czy za dużo tu nie <laughs> nawaliłem przy tworzeniu tej mapy. Dobra, tu już możemy sobie wyjść. Chociaż nie jeszcze. Kurde, trochę poleciało chyba. Niestety. Nie wiem, czemu są takie dziury w wodzie. Jakby co. Dobra, mamy dużo redstone'u. Ale wykopię go. Jeszcze tutaj mamy... O, diaksa znaleźliśmy. Diaks. Nie, myślę, że o ilość diaksów się nie musimy martwić. Dobra, mamy ich trzynaście, czyli od razu myślę, że będziemy mogli sobie dzisiaj zrobić diaksowe narzędzia. Zadanko. Aczkolwiek już bez motyki. Miecz zaliczam do seta, wiecie? Miecz będę zaliczał może do seta po prostu. Już. Dobra, więc czyżbyśmy wszystko wykopali już? Nie. Dobra, damy glina. Redstone'ik. Nie, jeszcze nie wszystko wykopaliśmy. Dzisiaj jest odcinek kopalniany, że tak go nazwę. Tutaj jest mniej diaksów, jak widzicie. Kurde, nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra, ja się przejdę. Zrobię jakąś miejscówę. I słuchajcie, mamy dużo kobla. Co by tu odłożyć? Węgiel drzewny, diaksy, proszek i rudy, wiadro, sztabkę nie. Co bym mógł tutaj? Drewno. Dobra, chodźmy. Chodźmy kopać. It's time for dig! Albo digging, nie wiem. Nie jestem jakimś super specem od angielskiego, aczkolwiek trochę tam umiem. Jakby ktoś pytał. No. Można by tutaj, jakbyśmy chcieli całość, wszystko wykopać. Więc możemy to w sumie zrobić. Dobra. Okej. I teraz idziemy sobie wykonać zadanka związane z... Czyli tak, y, musimy iść na pewno przepalić sobie rzeczy. Dajcie mi węgiela, dajcie mi rudy. Dobra, najpierw włożymy sobie złotko. Wiecie co? Zrobię sobie od razu troszeczkę jeszcze piec dwa.
Mm. Nie tu. Nie tutaj miałeś być postawiony. Dajcie trochę węgla, podzielcie się. I, a nie, diaksów się nie przepala. Mądry Dunsior. Chcę przepalać diaks. Dobra, zrobiłem sobie od razu secik diaksowy. Nie secik, narzędzia. Myślę, że tamta wyspa jeszcze dalej za tą z bloczkami. A właśnie, zaliczamy, zaliczamy zadanie z blokami. Napisałem tu blokoami. No nic. Dobra. Okej, zaliczamy zadanie. I co jeszcze ja mam? To, to łopatka jeszcze. Yy, tak. Tak. Nie tu. Dobra, wobec czego mamy zadanie numer yy, dwadzieścia osiem zaliczone. Tak mi się wydaje. Znaczy to moja seria, więc ja zadania wymyślałem, więc mam raczej prawo. Dobra, ale więc jest, są diaksowe narzędzia. Chciałbym jeszcze zrobić dzisiaj cztery skrzynki. Oj. Tak, zrobiłem sobie cztery skrzynki. Ile wyjdzie? Cztery, pięknie. I mamy kolejne zadanko zaliczone. A jest to zadanie dziewiętnaste. No, więc jak widzicie, te zadania powoli się robią tutaj. Z moim skyblockiem jest coraz lepiej. Mamy już tapki, znaczy surowce wykopane. Następny odcinek postaram się przygotować automatyczny generator kobla. Znaczy będę po prostu w przerwie między odcinkami zrobię generator kobla. No i co? Myślę, że zaraz możemy kończyć ten odcinek, chociaż jeszcze zobaczę, co byśmy mogli zrobić. dziesięć płytek, dwadzieścia schodów, trzydzieści płytek, dwadzieścia schodów, dziesięć biblioteczek. Kamienne narzędzia, żelazne narzędzia. To byśmy jeszcze mogli zrobić, wiecie? Od razu sobie zrobimy. Żelazny kilof. No, na brak narzędzi na pewno nie będziemy narzekali. Starczy nam idealnie? No, nie idealnie, ale starczy. To najważniejsze. Mam jeszcze osiem diaksów. Dobra, i teraz tak, ja mam cztery skrzynki, muszę je gdzieś postawić. Czemu nie ma żadnych sadzonek posadzonych? Tutaj ten gigant. Tutaj mi gigant urósł niestety. Nie wiem, chyba jest jeszcze coś, jakiś ten. Kurde, nie wiem, gdzie teraz sadzonka. Tu sobie klikniemy. Sobie możemy tutaj na brzeżku. Brzeżku, Boże. Dobra, tu będzie jedna skrzynia, tu będzie druga. No. Dobra, i tutaj sobie, do tej sobie włożymy zupełnie wszystkie narzędzia. Do tej będziemy wkładać surowce. Coś jeszcze mam? Tak.
Mhm. No, dużo tych <laughs> narzędzi się nawet zgromadziło. Wiecie co? Chciałabym je tak jeszcze poukładać. Wiem, że to może być takie troszkę nudne, ale chciałabym tak sobie ładnie, pięknie ułoży-, ułożyć. Tu są, tu będą zniszczone, albo nie. Nie będą. I tak ładnie bardzo ułożyłam. Dobra, jeszcze żelazo. Jeszcze to. Nie tutaj, surowce. Bierzemy żelazo. Aha, już zrobiłem przecież to. Dobra, no to myślę, że zaraz skończymy sobie odcineczek. Jeszcze mógłbym zrobić trzydzieści płytek, wiecie? trzydzieści płytek sobie zrobimy z kobla. Starczy po pięć kobla tutaj dać. Z kobla sobie zrobię płytki, ok. dwadzieścia schodków zrobimy z kobla. cztery, więc to trzeba będzie też pięć razy. Nawet dobrze, że odkryłem tamtą wyspę. Dostaliśmy trochę kobla, możemy zadania wykonać. Tak, dwadzieścia, więc zadania już sobie zaliczę. E, trzydzieści płytek i dwadzieścia schodków zaliczone. Chciałbym dotrzeć na wyspę ze spawnami zwierząt, która jest zapewne tam. Bo na każdej wyspie jest taka skrzynka. Dobra, jeszcze włożymy tutaj itemki. Możemy też bloczki wkładać w sumie tutaj. Więc włóżmy je ładnie sobie. To się może kiedyś przydać nawet. O, jeszcze tutaj mam tu piaskowiec? Może był w tej skrzyni. No i zobaczcie, jesteśmy nagle ubodzy. Zostało samo żarcie. Tutaj mam jeszcze sporo rzeczy. O, redstone. Ciebie tutaj nie chcę. Redstone gdzie tu? Tak, jeszcze robię teraz porządek w tych skrzynkach na odcinku. Tutaj. Dobra, myślę, że możemy już kończyć. Kurde, czuję się tak dziwnie bez miecza. Kurde, nie mam miecza. Nie, zawsze trzymam sobie mieczyk w ręce, jak idę. Dobra. Co tu jeszcze byśmy mogli zrobić? To kowadło to ho ho. Boże, kowadło? No to jest mnóstwo żelaza potrzebne, nie wiem. Zobaczę. No dobra, myślę, że w, nas-, w następnym odcinku spróbuję ogarnąć farmę na następny odcinek i, i las. Farmę taką lasu, farmę drzew. O, farma drzew. Yy, farmy tutaj pszenicy, marchewki, wszystkiego i zbudujemy sobie mościk do kolejnej wyspy. Więc to by w tym odcinku już było na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie go. Wykonaliśmy dzisiaj trochę zadań. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Może dzisiaj takie dam zadanie, spróbujmy dobić powiedzmy do pięciu łapek w górę. Co wy na to? pięć łapek w górę. Jeśli oglądacie, to nie zapomnijcie, taka bardzo mnie ucieszy, jeśli będzie. I dzięki Wam za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć! Żegna Was Dunsior.